Jestem Agnieszka Zderkiewicz, jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Chomęciskach Dużych i w dniu dzisiejszym jesteśmy tutaj na Rynku Wielkim na konkursie Bitwa Regionów, w ramach którego przygotowałyśmy gołąbeczki pod pomidorową pierzynką z boskim pire. Także zapraszamy potem na, na degustację. I w ogóle no, staramy się prężnie działać w, w tym naszym kole, organizujemy, znaczy startujemy w różnych konkursach, organizujemy różne imprezy u nas na wsi, między innymi piknik rodzinny już czwarty w tym roku, także już co, co roku tradycyjnie. No i staramy się też wspierać naszą gminę w jakichś działaniach takich społecznych i w dożynkach oczywiście zawsze bierzemy też udział co roku, i w gminnych, i w powiatowych.
Koło Gospodyń Wiejskich w Chomęciskach Dużych to panie, które są aktywne, które chętnie angażują się w różne wydarzenia. A jak na co dzień panie no, dzielą się swoim doświadczeniem, swoimi pomysłami na to, żeby być jednak widocznymi na zewnątrz?
To znaczy, no, prowadzimy konto na Facebooku, tak, gdzie wstawiamy właśnie te różne informacje. Publikują też nasze przepisy, na przykład lokalna grupa działania Ziemia Zamojska z panią Dominiką Witkowską, przewodniczącą, też właśnie z nimi współpracujemy i publikujemy tam właśnie różne przepisy na nasze potrawy czy nalewki, które przygotowujemy. Dzieci swoje zachęcamy, bo ciągamy je po wszelakich konkursach, po dożynkach, żeby im przekazać właśnie te tradycje, które właśnie kiedyś nasze babcie kultywowały. Teraz my staramy się naszym dzieciom przekazywać tą tradycję. Palmę wielkanocną zawsze też przygotowujemy na niedzielę palmową do naszej parafii, gdzie jest bardzo duża procesja robiona właśnie i wszystkie koła wtedy takie ogromne, kilkumetrowe palmy przygotowują i tak jak mówiłam wcześniej, tak ten wieniec dożynkowy też co roku tradycyjnie przygotowujemy, pieczemy chleb też na dożynki, wystawiamy też swój namiot też z regionalnymi różnymi smakołykami.
To trzeba powiedzieć, że wpisują się panie świetnie do Zamojskiej Chłopomanii, gdzie mówimy o tym, że wieś ma swoje miejsce, wieś może pokazać swoje walory i pokazuje. Dlaczego warto być w kole gospodyń wiejskich i angażować się, pokazywać, że można wiele rzeczy dobrych zrobić i smacznych?
Mhm. To znaczy, no my jesteśmy taką małą rodzinką, tak, taką inną niż, niż w domu. Jest to też takie, no, dla nas oderwanie się od tych codziennych obowiązków. Także spotykamy się, robimy sobie też jakieś imieniny, tak, czy na, współpracujemy ściśle z naszą strażą pożarną, którzy organizują nam Dzień Kobiet, czy jakieś wyjazdy wspólne, chodzimy na spektakle do teatru, także no tak staramy się taką społeczność tworzyć właśnie zwartą. Utrzymujemy też w czystości, w porządku remizę strażacką u nas, z której korzystają mieszkańcy, także też wspieramy, przygotowujemy, pomagamy przygotować jakieś komunie, chrzciny, wypożyczamy nasz namiot naszym mieszkańcom, jeżeli potrzebują. Mamy też drugi taki dużo większy, gastronomiczny, także nasi mieszkańcy korzystają bezpłatnie z, z naszej pomocy, e, właśnie takiej, jeżeli potrzebują na jakiś cel, jakieś namioty czy wsparcia innego.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo. Ekskluzywnie.
Dziękuję.
Jeszcze ogóreczek do tego. Ale zapach.